Ho, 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 a co ja tutaj mam w tym różowym kartoniku? Otóż dwudziestą czwartą serię kolekcjonerskich minifigurek. Jakim cudem tak wcześnie? Ano figurkowe ramki, czyli poznańska firma będzie prowadziła od stycznia dystrybucję takich gotowych, otwartych serii, gdzie macie pewność, że żadna figurka was nie ominie. A że dostali już towar, no to uśmiechnąłem się do nich i możemy zrobić sobie taki przedpremierowy opening, unboxing. Mam nadzieję, że to będzie unboxing, bo tam Tomek z Michałem trochę macali i ponoć ustrzelę tutaj całą serię. Czy na pewno? Przekonamy się. Będą z tego dwa odcinki. Lećmy prosto na stół. Uwielbiam takie ujęcia, gdzie mamy cały stół zasypany świeżuteńkimi saszetami. Przypomnę, osiemnaście złotych bez grosza to jest cena za jedną sztukę. To są tak zwane blind bagi, czyli nie mamy pewności, co jest w środku, chyba że sobie wymacamy albo kupimy takie pełne opakowanie zbiorcze, gdzie są dostępne trzy serie od razu, no albo tak jak wspominałem, figurkowe ramki, gdzie macie rozciachane saszety. Okej, no to słuchajcie, wybierzmy sobie taką o. Ja to za chwilę wszystko uprzątnę, a w międzyczasie chciałbym zareklamować swój odcinek na temat top dwadzieścia minifigurek na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, bo to taki specjalny materiał. Nie przedłużam, lećmy! Myślę, że tak przynajmniej sześć minifigurek dzisiaj otworzymy. No i pamiętacie, zrobiłem już na kanale tak zwaną wróżbę, czyli na szorcie otworzyłem testowo jedną saszetę i tam mieliśmy, a zresztą jak będziecie chcieli, to sobie odkopiecie. Tymczasem ja jeszcze nie chcę zaglądać, chcę wyciągnąć, o właśnie, to tutaj, czyli rozpiskę i zrobimy sobie szybki przegląd, jak to u mnie, na co najmocniej czekam, co mi się podoba tak fest, a co tylko trochę. Jest marker, jest. Byłem dobrze przygotowany. Sędzina, no pięknie. Na dodatek to jest tak uniwersalny tors, że tutaj sędzia też może być. Żółta, czerwona kartka i przede wszystkim piłka dużo lepsza niż w zestawie piłkarzyki. Tu jakiś wojownik, tymczasowo jakoś mi na nim nie zależy. Co innego astronauta, jeszcze z dzieciakiem, z elektroniczną nianią, ależ to jest piękne. I mamy strój marchewy, niezmiennie podobają mi się stroje żarcia. Tym bardziej, że coś takiego podróbkowego już krążyło, a teraz mamy oryginalny element. No i sokolniczka z nowym zwierzakiem, przepiękny strój, mundur, właściwie takie ubranie żołdaka.
Ojejku, jeszcze animator w stroju tyranozaura. Przecież to jest seria jakby dla mnie. Ork, świetnie. Te motywy na tarczy coś mi mówią. To kiedyś już występowało, o na przykład na takim dużym statku. Pięknie, ork jak się patrzy. Tutaj tego gościa mam, ale zaznaczę go dlatego, że koala, nowy mały zwierzak, ultra słodki. Tutaj garncarka. No powiedzmy, niby to jest ciekawy, ale żeby nie było, że wszystko mi się podoba, to ją tutaj tymczasowo skreślę. Ho, ho, ho. Pani powiedzmy barokowa albo z rokoko, jeszcze z jakimś malutkim maltańczykiem albo chihuahuą. Pięknie, to na pewno chciałbym mieć i to łatwo też wymacać. A dziewczynka na tym koniku na biegunach, eh, niby konik fajnie, dlatego że do takiego pokoju dzieciaka super, ale tymczasowo też ją skreślę. Pewnie i tak ją będę miał. No a tutaj, kurczę, sprzedawca gazet, ale taki mocno oldschoolowy i z procą, to jest po prostu fenomenalne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dziewięć na dwanaście. Tych figurek jest naprawdę super, z tym zastrzeżeniem, że oczywiście sokół i koala akurat w tych dwóch postaciach są najlepsze, najciekawsze, ale przejdźmy już do rzeczy, delikatne zbliżenie i co my tutaj mamy? No zaczynamy naprawdę konkretnie. Strój marchewy, <laughs> główka tam w środku ugrzęzła, to przecież do takich wielkanocnych mocy jak znalazł. A tutaj ta góra jest gumowa, tego się nie spodziewałem, to nie jest twardy plastik. O, ciekawostka. No i mamy też taką plakietkę. I to świetnie fituje z tymi zestawami, no wiecie którymi. O na przykład furgonetka warzywniak, albo ten zielony supermarket. No jestem bardzo, bardzo zadowolony. To złóżmy tego jegomościa. On ma nawet alternatywną tutaj fryzurkę, kiedy jest już jakby po pracy, no i nie musi <laughs> mieć na sobie tego stroju. Okej. Słuchajcie, te ogrodniczki ciemnozielone, do tego jakiś sweterek zielony, to jest fantastyczne. No słuchajcie, to jeszcze ubierzmy go tak, jak jakby powinien wyglądać, jak wygląda najlepiej i umieśćmy go na tej oto czarnej płytce. O, zaczyna się świetnie, lećmy dalej. No i saszeta numer dwa na tym filmie. Zawsze pamiętajcie, żeby się upewnić, czy na górze jakiś element gdzieś tam nie siedzi, nie ugrzązł, dlatego że można to sobie przeciąć, jeżeli otwieracie podobnie do mnie. I co my tutaj mamy? Już wyciągam, ano mianowicie Reprezentantkę falkonów. O, i o wilku mowa. Jakby ta pelerynka była gdzieś tam na górze, no to moglibyśmy sobie ją uciachać. Pięknie, słuchajcie, no to składamy, a za chwilę będziemy gadać. No myślę, że te włosy takie czerwone też są dość ciekawe. Jedna ręka z rękawicą, no to wiadomo, dla tego drapieżnego ptaka, pewny siebie uśmiech, cudownie. I mamy tutaj jeszcze łuk, ale czekajcie, zamontuję pelerynkę. Moje zdanie jest proste, im więcej różnych gatunków, zwierzaków, tym lepiej. Tutaj mamy tego ptaka całkiem szczegółowego. Zobaczcie, jak te pióra zostały zasygnalizowane i łepek też niczego sobie. A oprócz tego herb na piersiach naszej bohaterki. No, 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 ta postać jest całkiem sensowna. Na dole saszetka i pas. Jest naprawdę ciekawie. Jak będzie później? No na to później długo czekać nie musicie, dlatego że cały czas otwieramy. Oj, w dawnych czasach to się robiło trzy saszetki na odcinek, a teraz to już raczej by się nie sprawdziło. No i mamy ekologa, to już dobra, wspomnę wam, że na tej wróżbie właśnie taki ekolog się pojawił. Ja go na szybko zmontuję, tutaj jako taka zapasowa część jest gałązka, chyba będąca eukaliptusem. No i powiem wam, jak ktoś buduje w takich klimatach, powiedzmy, dżunglowych, tropikalnych, to ta postać też jest całkiem okej. Mamy bardzo staranne spodnie, bo i jakieś kieszenie, i pasek, i buciska, no ale przede wszystkim jest tutaj zwierzak, uroczy. No tak po prostu wyglądają koale. One właściwie ruszają się z drzewa na drzewo, kiedy skończy się jedzenie. Żyją często w takich grupach jeden samiec, kilka samic. No, <laughs> żyć, nie umierać, słuchajcie, tak ten zwierzaczek wygląda. Z każdej strony właściwie nadruki tylko na nohal i oczy, ale jest porządnie i ta plakietka ekologa i jeszcze na czapeczce ma logówkę swojej organizacji. No jest naprawdę dobrze. Na co będzie dalej? Ponownie zadaję to pytanie i już w trymiga odpowiadamy. Zrobił nam się taki odcinek ekologiczny, bo rozpoczynamy od marchewki, później jest sokół, no i koala, a teraz będzie co? Może tyranozaur? Ale nie, dziki ork. Słuchajcie, do wszelkiego typu makiet w klimatach Warhammer czterdzieści tysięcy myślę, że to jak najbardziej się sprawdzi. No i tutaj mamy taką, no bardzo charakterystyczną fryzurę. Ja już to montuję razem z pelerynką, to zerknijmy jeszcze na tył. Takie pasy jakby wzmocnione. Myślę, że akurat ci orkowie nieco się znają na rzemiośle, bo nie jest to wszystko tak strasznie tandetnie, jak wiecie, czasem na filmach <laughs> Potwornie to wygląda, a tutaj mam wrażenie, że coś tam już potrafią. Niestety żadnego nadruku na tyle główki, a mogłyby być chociażby jakieś brodawki czy coś takiego. No ale słuchajcie, mamy pierwszą ciekawostkę, bo tutaj możemy w ten właśnie sposób zamontować żuchwę. No i teraz, uuu, wygląda to zupełnie, zupełnie inaczej. To jeszcze montuję tego groszka, montuję jego fryzurę, taką powiedzmy a la Nadakan, bo chyba u niego to się najsampierw pojawiło, być może w Lego Nexo Knights, no tak, tam były takie pióropusze, ale co było wcześniej, to by trzeba sprawdzić, bo nie mam komputera w głowie. No i słuchajcie, gdzie jest tarcza. Piękny nadruk, uwielbiam nowe motywy na tarczach, dlatego tak się jaram, że już właściwie trochę zaczynam budować ten zamek Herbu Lwa, bo tam jest kilka nowych tarcz. I pięknie, ten mieczyk, no taki jak zwykle, znamy już ten motyw, podoba mi się również ten emblemat na piersiach, no i są nadruki pazurów, gdzieś tam na dole. Świetnie, świetnie, świetnie. Mieć armijkę takich stworów? Oj, ja bym nie odmówił. A wy co, odmówilibyście? Chyba też nie, bo myślę, że taki ork będzie całkiem sporo warty. Tym bardziej, że ta peleryna taka wyszczerbiona, właściwie z pogiętego materiału, niczego sobie. No i mam jedną z tych figurek, za którą tak mocno nie przepadam. Ale zobaczmy, przeanalizujmy to, może zmienię zdanie, no na pewno nie podoba mi się główka, bo przecież to jest częste w serii Lego City, właśnie taka dziewczynka występowała w tych delikatnie czerwonych okularach. Nie jestem też pewien, czy taki jednorożec wcześniej również nie był obecny. Coś podobnego mi majaczy w głowie, ale mogło być to delikatnie inne. Ale takie cukierkowe, bajkowe motywy kojarzę. Aha, i tutaj chyba mamy płytkę z jumperem, co by ją w ten sposób zamontować. Ale konik, no niczego sobie. Pamiętacie, w dwudziestej trzeciej serii kolekcjonerskiej była ta rycerka i na patyku miała taki łeb konia, bardzo podobny. Ty, no to nawet chyba mniej więcej działa, a sprawdźmy. Ustawmy tutaj na razie poza płytką dziewczynkę. No i tak, to jest akurat plusik, bo jeżeli tego typu zabawki działają, to nic tylko przyklasnąć projektantom. No i ustawiamy w ten sposób na płytkę. Dziwi brak alternatywnej główki, bo to tutaj jest dobrze zasłonięte przez tą fryzurę. No i właśnie, czemu ta główka się powtarza? Moim zdaniem jest to, no niestety, przepraszam cię dziewczynko, najgorsza figurka z tej dwudziestej czwartej serii. Zgadzacie się? Oczywiście, sekcja komentarzy należy do was.
A mam dzisiaj dobry humorek, więc otwórzmy sobie tą saszetkę, jeszcze jedną, no i podsumowanie odcinka. Na kolejny odcinek, no poczekacie bardzo krótko, może nawet uwinę się i jutro on zostanie opublikowany. Ale słuchajcie, co my tutaj mamy? Z zapasowym ogonem strój tyranozaura. Był taki Lizardman i ja zawsze mówiłem, że to jest właśnie dinozaur, ale to była jaszczurka. Tutaj natomiast mamy takiego idealnego animatora, jakby ktoś budował park jurajski. Oho, ho, jaki fajny grymas. Właśnie tego mi zabrakło w tej dziewczynce, którą wyciągnąłem przed sekundą. Otóż, no tutaj można zaczarować, omamić nas jakimś nowym grymasem, nową emocją, a tego nie mieliśmy. No słuchajcie, nakrycie głowy świetne, są pazury, z tyłu na plecach, pięknie te wszystkie prążki idą dziarsko. No tutaj wiadomo, jest pewna przerwa, ale to nie przeszkadza. Wow, no pięknie, bardzo mi się podoba ta szczęka i takie ciemniejsze dłonie. Ogon, tak, jest gumowy z miękkiego plastiku, więc uwaga, żeby to się nie połamało. I powiem Wam, no coraz mocniej podoba mi się ten dzisiejszy odcinek. Co będzie w ostatniej już dziś saszetce? Zobaczmy. Mam taką grubą, wypchaną, więc albo jest to powietrze, albo ta pani, której spódnica na stelażu, to znaczy oryginalnie, no tak to wyglądało, na stelażu, bo tutaj jest to element, no w każdym razie mocno jest rozbuchana. No i słuchajcie, nie, to nie było ustawione, chociaż łatwo byłoby to ustawić. Właściwie kilka minut macania. Co my tutaj mamy? No garść dobroci, więc ja sobie na spokojnie to złożę i będziemy omawiać. Sama ta tutaj sukmana, pięknie to się prezentuje. Niestety nie ma nadruków tutaj z tyłu, ale aż mi się przypomina taka królowa z dawnych, dawnych serii. Miała taką czerwoną suknię, a tutaj no jest jakaś arystokratka. Wow, jest też puder gdzieś tam na polikach. Ależ to ładnie wygląda. Dwie emocje, czyli powiedzmy takie stonowanie, no neutralna emocja, powiedziałbym rezerwa, a tutaj no coś ją wyraźnie ucieszyło. No i właśnie brakowało takich oto damskich upiętych peruk. Przecież to jest świetne. Były sporadycznie od jakichś żołnierzy, powiedzmy, czy sędziów, no takie, co można wykorzystać na mężczyznach, ale kobieta, no nie bardzo i tutaj ta luka jest uzupełniona. Jak do tego dodamy jeszcze pieska, robi się bardzo, bardzo fajnie. Chociaż tak naprawdę, no wiadomo, ten piesek jest akurat przemalowany.
No i zabrakło mi może delikatnie jakiegoś dokumentu w jej rękach, albo nie wiem, parasolki takiej różowej, to by się sprawdziło. Niemniej jednak, raz jeszcze, skupcie uwagę na tych białych lokach, na tych falbankach i kokardkach. Czujecie to, jaki to ma potencjał do przeróżnych makiet? Stowarzyszenie Zbudujmy To pewnie oszalało, kiedy zobaczyło właśnie tą postać. Panie i panowie, na dzisiaj koniec. Tak prezentują się dzisiejsze dropy. Ja jestem bardzo zadowolony i nie chciałbym tutaj nikogo faworyzować, ale <laughs> pani arystokratka, ork oraz strój tyranozaura są świetne. Ewentualnie, no ten tyranozaur też coś w rękach mógłby mieć. Przyjrzyjcie się tym postaciom tak mniej więcej na jednym rzucie od tyłu i zadam wam pytanie, czy również się zgadzacie, a mianowicie dziewczynka jest póki co najsłabsza. No a jeżeli chodzi o ekologa, ratuje go słodziutki misiek koala. Do zobaczenia i no nie zapomnijcie o subskrypcji, dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnego otwierania i w ogóle kolejnych filmów. Hejo!